W związku z tym, że został ogłoszony przez poprzedni rząd premiera Mateusza Morawieckiego bardzo dobry program dla samorządów, program pod nazwą Polski Ład, mogliśmy złożyć wniosek o aplikację tak dużych środków. A te środki wynosiły 9 milionów 25 tysięcy złotych, jakie pozyskaliśmy na tę oczyszczalnię. Także mamy teraz oczyszczalnię, która może co najmniej przez te 10 czy kilkanaście lat w pełni pracować dla naszej gminy, a oprócz naszej gminy również ta oczyszczalnia obsługuje część gminy Bodzechów, ponieważ przyjmujemy na podstawie porozumienia ścieki z miejscowości Magonie, które należą do gminy Bodzechów. W ramach tego zadania, oprócz tego, cośmy zmienili, wybudowaliśmy dodatkowo reaktor na ścieki w wielkości 400 metrów. Dotychczasowa oczyszczalnia mogła przyjmować 200 metrów do 200 metrów sześciennych, plus 10% to już by była taka przepełniona 220. Obecnie mamy 400 metrów reaktor plus 200 metrów, ten, który był do tej pory, to jest 600 metrów, a zapotrzebowanie na chwilę obecną gminy Bałtów to jest ponad 200 metrów sześciennych, ale jesteśmy cały czas na ścieżce rozbudowy kanalizacji w całej gminie. Będziemy w tym roku będziemy wykonywać już też w ramach środków z Polskiego Ładu, tylko innego naboru, wykonywać kanalizację w miejscowości Wólka Bałtowska i Wólka Bałtowska Kolonia. I kolejnie, sukcesywnie, jeżeli pojawią się jeszcze takie nabory, będziemy kanalizować następne miejscowości, ale mamy ten plus, że jesteśmy przygotowani z tym głównym takim sercem gospodarki wodno-ściekowej, jaka jest oczyszczalnia ścieków. Również możemy przyjmować ścieki bez odpływu z przydomowych zbiorników bezodpływowych zlokalizowanych na terenie naszej gminy. Koszt całego zadania wynosił 9 622 290 zł. Kwota dofinansowania z Polskiego Ładu, jak już wspomniałem, to było 9 milionów 25 tysięcy złotych. To jest 93% i 79 setnych procenta. Wkład własny gminy 597 260 zł. W tym naszym wkładzie jest również dofinansowanie z gminy Bodzechów i za to serdecznie dziękuję panu wójtowi Jerzemu Murzynowi. 57 151 zł. Jest to dotacja dla naszej gminy na rozbudowę tego z gminy Bodzechów.
To inwestycja, która pozwoli gminie Bałtów na spokojny rozwój. Cały czas słyszymy o przygotowaniu nowych terenów pod budownictwo jednorodzinne. Cały czas słyszymy o tym, że budowane są nowe drogi, będzie rozbudowywana sieć wodno-kanalizacyjna, ale nie da się zapewnić komfortu mieszkańców tylko tymi inwestycjami. Ta inwestycja w oczyszczalnię to także wzmocnienie tej atrakcyjności gminy, choćby poprzez to, że będzie łatwiej te ścieki odbierać i będą one bardziej stabilne, jeżeli chodzi o koszt. Ja dziękuję za te miłe słowa, ale przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że gdyby nie pomysłowość, determinacja, pewna wizja, którą ma pan wójt, mają radni Rady Gminy, ma społeczność gminy, to pewnie te środki byłyby trudne do osiągnięcia. Bo życzyłbym panu, panie wójcie, żeby te najbliższe lata dalej były czasem, kiedy ten dobry rozwój gminy Bałtów będzie kontynuowany. Bo przecież to, co tutaj się dzieje, służy nie samym i wyłącznie samorządowcom, służy wszystkim mieszkańcom i ta działalność pana, Rady Gminy, to dobro mieszkańców ma na względzie. Więc życzę, żeby ten kolejny czas był dobry i wierzę, że będzie się pan miał jeszcze z czego cieszyć. Wszystkiego dobrego.
Serdecznie dziękuję. Ja